W dzisiejszym odcinku przerobimy sobie wszystkie pojedyncze, podstawowe ciosy, które możemy zadać sobie w stójce oczywiście. Zaczynamy od lewego prostego. W momencie, gdy pokażę swoją lewą rękę, lewą tarczę, kiedy zobaczycie ją w ekranie, wyprowadzacie lewy prosty i staracie się uderzyć prosto w tą tarczę. Lewy. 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 Pamiętaj, bark mocno przytulony do brody. Pamiętamy o wydychaniu. Za każdym razem, gdy bijesz lewy prosty, lekki wydech. Jak najdłuższy skręt tułowia. Ok? Czas zająć się prawym prostym. Prawy. Pamiętaj tak samo jak przy lewym prostym. Prawy bark mocno wciśnięty w brodę. Broda pochylona do klatki piersiowej. Nie odchylamy głowy przy ciosie. Wydech. Wydech. Mocny skręt tułowia. W końcowej fazie ciosu pamiętaj o zaciśniętej pięści. Czas na lewy sierpowy.
Pamiętaj, podczas bicia sierpowego łokieć nie może być nisko położony, tylko na wysokości brody. Tak, żeby podczas ciosu mocno się zasłonić. Oczywiście pamiętamy o skręcie. Czas na prawy sierpowy. Pamiętamy, łokieć wysoko. Bark mocno wciśnięty w brodę. Nie odchylaj głowy. Broda skierowana do klatki piersiowej, patrzymy spod byka. Ok? I teraz sobie spróbujemy to pomieszać. Czyli jeżeli pokażę lewą tarczę, bijesz lewy prosty. Jeżeli prawą, prawy prosty. Jeżeli tarcza jest od boku, lewy sierp. Jeżeli druga tarcza jest od boku, oczywiście adekwatnie prawy sierp. Pamiętamy o wszystkich zasadach, o których mówiliśmy wcześniej.
Ok? Następnie zajmujemy się ciosami na dół. Kiedy pokażę w ten sposób tarczę, wbijasz lewy prosty na dół. Pamiętamy o tym, żeby się nie pochylać, tylko wykonać to z lekkim przysiadem. Pamiętaj, uginaj się na nogach. Podczas bicia bark wysoko. Przyklejony do brody. Wydech za każdym razem. Nie wiadomo jak długi, mamy to dosłownie takie w ten sposób. Lekki, lekki wydech. Ręka szybko wraca do głowy. Ok? I teraz prawa ręka. Pokażę prawą rękę, wbijasz prawy prosty na dół. I te same zasady co przy lewym prostym. Na bebech. Uginamy nogi. Pamiętamy o wydechu. Broda przyklejona do klatki. Bark zasłania szczękę. Ręka jak najszybciej wraca do głowy. Ok, teraz kiedy pokażę tarczę w ten sposób, wbijasz lewy hak na brzuch, czyli na wątrobę. Cios wbijamy pod klatkę piersiową. Nie za nisko, nie za wysoko.
Jeszcze 10 sekund. Teraz zajmiemy się ostatnim ciosem, czyli prawym hakiem. W ten sposób, kiedy pokażę tarczę, wbijasz prawy hak na mój bebech. W tym momencie trochę gruby, bo jestem po walce. <laughs> Ręka do brody. Końcóweczka. Ok, teraz w momencie, kiedy pokażę tarczę w ten sposób, wbijasz lewy prosty. W momencie, kiedy pokażę w ten sposób, wbijasz prawy prosty. Tutaj lewy hak na wątrobę, tutaj prawy hak. Ok, i ostatnie 2 minuty przed nami. W momencie, kiedy pokażę tą tarczę, pamiętaj, lewy prosty. Tutaj, w ten sposób, prawy prosty. Lewy sierp, prawy sierp. Lewy prosty na brzuch, prawy prosty na brzuch. Lewy hak na bebechy, prawy hak na bebechy.
Skupieni, ręce, pamiętamy, wysoko, łokcie przyklejone do żeber, ręce po każdym wyprowadzonym ciosie szybko wracają do skroni i wyczekuj, bądź skupiony, patrz co pokazuję i wbijaj ciosy. Jeszcze 15 sekund. Jeszcze dycha, jak słyszymy, już za chwilę lecimy. <laughs> Ok, gotowi? Jazda. Lewy. Lewy. Prawy. Prawy. Lewy sierp. Lewy hak na wątrobę. Ponowienie. Prawy sierp. Prawy prosty. Lewy prosty. Lewy na dół. Lewy prosty. Lewy na dół. Prawy sierp. Lewy prosty. Prawy sierp. Lewy prosty. Lewy prosty. Prawy. Lewy prosty. Prawy na dół. Lewy prosty. Prawy na dół. Lewy prosty. Prawy na dół. Lewy sierp. Już bez mówienia. Orientujemy się. Jeszcze minutka. I uwaga, podkręcamy.
Ok, pierwszy odcinek za nami. Powtórzcie sobie to tyle razy, ile musicie. Jeżeli poczujecie się już w miarę komfortowo, wyprowadzając pojedyncze ciosy, wtedy przechodzimy do następnego filmiku. W następnym filmiku przerobimy sobie uniki pod ciosami prostymi oraz uniki pod sierpowymi, czyli zajmiemy się też rotacjami. Co będzie jeszcze w następnych odcinkach, nie będę zdradzał, z czasem zobaczycie sami. Pamiętajmy, oczywiście ten trening nie będzie adekwatny do tego, który możemy zrobić sobie na sali, ale może to być jakiś fajny początek, chociażby przed pójściem na jakąkolwiek salę bokserską, kickbokserską, MMA, cokolwiek. Już będziemy mieć jakąkolwiek tam wiedzę, orientację na temat wyprowadzania chociażby ciosów, czegokolwiek, generalnie stójki. Także będzie to fajny początek, możemy to potraktować jako aerobik, czyli po prostu włączyć sobie na przykład parę takich filmików, odpalić sobie w domu, przerobić sobie wszystko i będzie to, tak jak powiedziałem, fajny, fajny rozruch, fajny trening aerobowy. Jak również może być to doskonały trening uzupełniający, czyli zróbmy trening oczywiście na sali pod okiem trenera, ale w momencie, kiedy czujemy, że coś idzie nie tak, zróbmy dodatkowy trening. Chcemy być najlepsi w tym, co robimy, czyli wracamy do domu, odpalamy wideo, poprawiamy tyle razy, ile razy musimy, kiedy czujemy się dobrze, przechodzimy do kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie znać. To, że nie odpisuję często na Wasze komentarze, to nie znaczy, że ich wcale nie czytam. Po prostu nie mam czasu odpowiedzieć na wszystkie. Choć i tak jest 5 pytań do Borysa, w których możecie zadawać sobie jakieś pytania i jeżeli wybiorę Wasze akurat pytanie, to będę odpowiadał. Także staram się jak mogę. O co ja mogę prosić, to oczywiście o to, żebyście dali suba, o to, żebyście udostępnili ten filmik, jeżeli Wam się spodobał i dali łapę w górę. Oczywiście. No i oczywiście skomentowali. Tak jak powiedziałem, czytam te komentarze, bo widziałem opinię czasami, że nie czytam. Trzymajcie się, hus, do zobaczenia. <clears throat>